Hej, witam. Kurde, ja opity wchodzę na wizję. Fuck. Ale dobra, witam was Vendetta VI34, trochę podpity, gdyż z Vincenzo za to, że uratowałem jego córce, to mi postawili 3 litry czystej wódki plus 5 litrów czystego piwa.
Tom, thank you.
Tom, dziękuję, kto mógł się to stać, gdybyś nie odprowadził wtedy Sara do domu.
Who knows what would have happened if you hadn't met Sarah home.
Jestem twoim dłużnikiem.
I'm indebted to you.
Okej, okej. Tak, mam wziąć samochód Strasba? Ja tym bardziej wiem.
Come on, let's go. We ain't got all day.
A nie, to jest moje stare auto. A nie, pojedziemy innym autem. Poli, dobra. Gdyż będzie w tej grze pościg. Lepiej do tego przywyknij. W tej misji mamy kogoś zabić, bezbronnego będziemy zabijać na końcu. I dlatego od razu mówię, że dlatego misję, bo trzeba do tego przywyknąć w tej misji. Poli powie nam, że lepiej do tego przywyknij i coś takiego. Dobra.
Saluti, boys.
Witam chłopcy, czy mogę dzisiaj służyć?
So, what'll it be today?
We gotta give a few clowns a good beating, Vinny.
Wini, musimy spuścić paru pajacom ostrzelanie.
The best bet would be these superb bats.
Pas, kabel, żelazko i wystarczy.
This one here's autographed by one of the MVPs of the league.
Je baseballowe? O ludzie, tam mówił, że autograf najlepszego gościa z ligi.
Wow, I can't believe it. Is this really his?
Well, to tell you the truth, it ain't.
Co za idiota!
But if you're smashing someone in the face with it, they certainly impress me.
Podfałszował! Teraz to tylko sprzedaj na Allegro.
We'll need some heaters, too.
No jak się tym komuś dajdzie w
Never know.
My words exactly.
mordę, to nie spyta się.
I got these Colt 1911s.
To jest autograf najlepszego gracza.
Great automatics.
O, będziemy mieć moją ukochaną broń.
Thanks, Vinny.
Nie wiem, czy wam pokazywałem Colta 1911. Ale tak wam pokażę na wszelki wypadek. No. Chyba raczej nie, bo nie miałem misji. Tak. Colt 1911 mieści 1000 automatów. Jak sama nazwa mówi, powstał w 1911. Zgaduję. I jest to samochód, tak, jest to auto taki, to jest najlepszy, jedna z tych najlepszych broni. Jak strzela, pokażemy wam w środku misji i wybiorę moje najlepsze auto. Niech mi tylko go rozwalą, to będzie taki Sorki, cenzura. Mógłby się tajemniczy głos urządzić jako cenzura, ale niestety. Może go raz poproszę. Dobra, wjeżdżamy. O, pomyliłem klawisza. No i nawet światełko włączone. Widzicie, w latach 30. to był luksus. Lata 30. to jak u nas komuna. A już myślałem, że na serio, że normalnie zaczniemy. Dobra. Przygotowani jesteśmy do misji. Mamy nasz super samochód. Mamy nasz, jak to się mówi, Naszą broń. I za chwilę wpuścimy coś pajaca. Jednakże dziś poznamy postać, która pojawi się też w misji Omerta. Wiem, spoiler. Ale spoilery będę często dać w tej grze, no bo tylko by spoilerować tę grę, ona jest dla mnie taka fajna. Lubię tę grę bardzo. To jest jedna z moich pierwszych strzelanek. Taka się to chyba pierwsza strzelanka. Nie wiem, czy też Max Payne nie był pierwsza. Dobra, Max Payne'a może też kiedyś nakręcę, ale obecnie nie mam jak grać, gdyż crack mi był potrzebny, a kiedy fuck, zapomniałem, że o ograniczonej prędkości i tajemniczy głos mi cały czas bije w głowę. Jak sobie tajemniczy głos już pójdzie. Tak, wiem, że przeszkadza mi coś trochę w nagrywaniu, ale no niestety, no ciężko to tak jest. Tak. Odblokowano nam nową dzielnicę Chinatown. W tej dzielnicy tak właściwie jest bardzo fajna muzyka, już nie puszczę wam jej, takie Chinatown, Chinatown, Chinatown. Mogę się myć. Dobra, parkujemy estetycznie. Wow. Estetycznie. Nie na chodniku, kurn. Tajemniczy głos stał się moim... No, Poli jeszcze nie tutaj, ja zaparkować muszę. Dobra, jak się coś tobie stanie i to nie moja wina. Okej. Już. Idziemy z kijem. Tak, że zabijemy dużego wielkiego Biffa, tak? Tak, Biffa.
Howdy, partners. How's tricks?
To on, to pokaże się na notka, wielki Biff nie żyje. A jeżeli zaatakujemy go tak lekko, że jeszcze będzie żyć, to on się na nas rzuci. No dlatego, że Biff to jest jakiś przyjaciel Salieriego i jeszcze w grze wystąpi. Posłuchajmy, co mówi.
Hey there, you fat bastard.
Cześć, ty tłusty łotrze.
Need a little piece of information.
Potrzebujemy pewnych informacji.
What's going on?
Co was trapi?
A gang of jokers have set themselves up in our territory, and they're giving people a bad time.
Jakaś banda żartowników grasuje po naszym terenie i zakłóca ludziom spokój.
They mess with Luigi's daughter, and if it wasn't for Tom here, who knows what they would have done to her.
Zaczepiali córkę Luigiego. Gdyby nie to, nie wiadomo, co by jej zrobili.
We need to know where they meet, so we can deliver them a message from Don Salieri.
Chcieliśmy wiedzieć, gdzie można spotkać. Mamy im przekazać wiadomość od Dona Salieriego.
Came to the right place, Paulie.
Wróćcie do właściwego człowieka.
I know what's going on.
Poli, trzymam rękę na pulsie.
A few people have already had problems with them, and they told me meet at the old service station near the Terranova Bridge.
Paru moich znajomych już miało z nimi kłopoty. Słyszałem, że zazwyczaj spotyka się na stacji remontowej przy moście Terranowa.
It's a little ways from here.
Most Terranowa to ten wielki most przy parkingu.
You can get there through a sort of side door across the yard.
Można tam wejść od tyłu przez boczną furtkę.
Send them my regards, Paulie.
Poli, przekaż im pozdrowienia, czekasz ode mnie.
Thanks, Biff. I owe you one.
Dzięki, Biff, jestem twoim dłużnikiem.
We gotta go.
Musimy lecieć.
Sure. Take it easy, boys.
Tak, zablokowałem. No. Kiepskie auto, kiepskie auto. Spokojnie, od Lukasa dostaniemy jeszcze lepszy samochód niż coś takiego.
Dlaczego wybrałam to auto? Ponieważ ono jest też szybkie, a będzie pościg. Znowu spoiler. Tak wiem, jestem niedobrym i tajemniczy głos znowu mnie bije po głowie. Zaraz tajemniczemu głosowi będę odinstalowywać gry. Od razu lepiej. Tak tajemniczy głos gra w moje gry. Już nigdy. Tak. W tej misji jest też jeden minus. W tej grze w ogóle. Jak my ścigamy, ktoś nas ściga, to jak my kogoś ścigamy, to osoba, którą ścigamy, ignoruje policję. Policja ich ignoruje, a nas bierze zawsze. Tu zakończę ten odcinek. Komentujcie, dawajcie plusy, a to już jest koniec tego odcinka. Zagrajmy w Mafię. Równo z zapisem zakończę.
I think this is the place.
No już zapisem.
Let's do it.
Koniec.
Remember, Tom, no
Do widzenia.